Były takie momenty, że trzeba było tak bardzo się skupić, żeby umieć osiągnąć swój cel i zadanie na planie, bo można łatwo zaginąć po prostu w tym męskim towarzystwie, które posługuje się jakimś też wojskowym towarzystwie, które posługuje się swoim kodem językowym.
A to ciekawe, co wam mówili na tej premierze ci gromowcy? Oprócz tego, że im się podobało, jak oni to interpretowali? O czym dla nich to był film? Rozmawialiście z nimi?
Tak, tutaj przede wszystkim nasi konsultanci, którzy brali z nami udział w realizacji filmu, byli bardzo zadowoleni i mieli szacunek do tego, że pierwszy raz widzą tak fajnie zrealizowane sceny walki.
Mhm. Aha, czyli...
Rzeczywiście, że tutaj ten poziom został ich zdaniem, no ten poziom jest bardzo zadowalający.
<laughs> Patrz, ale ty też już zaczęłaś mówić tak <laughs>
<laughs> Tak, tak, ja tutaj.
w żołnierskim skrócie konstruować.
Tak, tak, ale ja bardzo wiele też wniosłam z tego spotkania z naszymi gromikami, bo tak na nich mówiliśmy, gromiki.
A co? No. Gromiki, no.
Tak, nauczyłam się tego, żeby najpierw obserwować, potem działać. Bo to jest taka właśnie rozeznanie sytuacji dookoła, a potem działanie w sytuacjach zawodowych, kiedy jest sytuacja trudna. To rzeczywiście trzeba się skupić, oszczędzać energię i skupiać się tylko właśnie na przeprowadzaniu swojego zadania.